Jest taki moment w relacji, w którym mężczyzna zaczyna myśleć, że kobieta czepia się wszystkiego. Nie tak było na początku. Nie tak się umawialiście. Nagle problemem staje się ton głosu, sposób, w jaki coś zostało powiedziane, to, że nie odpisałeś od razu, że zapomniałeś o czymś drobnym, że znowu coś zrobiłeś nie tak. Z twojej perspektywy to są drobiazgi. Rzeczy małe, nieistotne, niewarte konfliktu. A jednak konflikt się pojawia. I z czasem narasta. Wielu mężczyzn w tym miejscu czuje bezsilność. Pojawia się myśl, że cokolwiek zrobisz, i tak będzie źle. Że nie da się trafić, że nie da się wygrać. I bardzo często rodzi się wtedy dystans, irytacja albo wycofanie. Tymczasem to, co dla ciebie jest drobiazgiem, dla kobiety bardzo często nie dotyczy samego faktu, tylko znaczenia. Nie chodzi o kubek, nie chodzi o 5 minut spóźnienia, nie chodzi o jedno zdanie. Chodzi o to, co ten szczegół mówi o relacji. O to, czy jest w niej miejsce na uważność, na branie pod uwagę, na bycie ważną. Kobieta rzadko reaguje emocjonalnie na samą sytuację. Ona reaguje na to, co ta sytuacja symbolizuje. Czy jestem widziana? Czy jestem ważna? Czy mogę na tobie polegać? Czy mogę czuć się bezpiecznie? Gdy zaczyna reagować na drobiazgi, bardzo często nie chodzi o same drobiazgi, ale o próbę sprawdzenia, czy relacja jeszcze żyje, czy jest w niej kontakt. Problem polega na tym, że mężczyzna słyszy treść dosłowną, a kobieta mówi językiem emocji. Ona mówi, znowu nie zadzwoniłeś, a ty słyszysz oskarżenie. Tymczasem pod spodem bardzo często jest informacja, poczułam się nieważna. Kiedy reagujesz obronnie, tłumaczysz fakty, bagatelizujesz albo mówisz, że przesadza, ona dostaje potwierdzenie swojego lęku. Nie dlatego, że nie masz racji, ale dlatego, że rozmawiacie na zupełnie różnych poziomach. Dla wielu kobiet pretensja staje się ostatnią formą kontaktu. Gdy czują bliskość, mówią spokojniej. Gdy czują, że coś się oddala, emocje się nasilają. Pretensja bardzo często nie jest dowodem braku miłości, tylko tego, że jeszcze jej zależy. Gdy przestaje zależeć, przestaje reagować. I to jest moment znacznie bardziej niebezpieczny dla relacji niż czepianie się drobiazgów. Z perspektywy mężczyzny ciągłe uwagi uderzają w poczucie bycia wystarczającym. Pojawia się zmęczenie, frustracja i chęć ucieczki. Ale bardzo często nie chodzi o to, żebyś był idealny. Chodzi o to, żebyś był obecny. Kobieta nie potrzebuje mężczyzny, który wszystko robi perfekcyjnie. Potrzebuje mężczyzny, który zauważy, że coś jest nie tak i nie zniknie. To, co często uspokaja sytuację, nie polega na robieniu więcej ani na poprawianiu wszystkiego. Chodzi o uważność i gotowość do bycia w rozmowie. Zamiast mówić, że to drobiazg, wystarczy uznać, że to było dla niej ważne. Zamiast mówić, że przesadza, wystarczy zobaczyć, że coś ją zabolało. To nie jest przyznanie się do winy.
To jest uznanie czyjegoś doświadczenia. I to bardzo często zmienia dynamikę bardziej niż jakiekolwiek tłumaczenia. Są jednak sytuacje, w których reagowanie na drobiazgi staje się bardzo intensywne i powtarzalne. To często oznacza, że pod spodem jest coś, co od dawna nie zostało nazwane. Nierozwiązane konflikty, poczucie samotności w relacji, brak rozmów o ważnych sprawach. Drobiazgi stają się wtedy bezpiecznym polem walki, bo łatwiej pokłócić się o coś małego niż dotknąć tego, co naprawdę boli. Odpowiedzialność mężczyzny w takim miejscu nie polega na naprawieniu wszystkiego ani na spełnianiu wszystkich oczekiwań. Polega na tym, żeby przestać walczyć z formą i zacząć słuchać treści. Nie pytać, dlaczego ona się czepia, tylko co próbuje powiedzieć, a czego nie słyszysz. To bardzo zmienia sposób patrzenia na relacje. Bywa też tak, że czepianie się drobiazgów trwa latami, a rozmowy nic nie zmieniają. Wtedy warto zadać sobie uczciwe pytanie, czy ta relacja ma jeszcze przestrzeń na odbudowę. Bo czasem drobiazgi są tylko objawem wypalenia i żadna technika komunikacji nie cofnie tego, co zostało utracone. Dojrzałość polega również na tym, żeby umieć to zobaczyć. Jeżeli jesteś w relacji, zapytaj siebie, czy słuchasz tylko słów, czy próbujesz usłyszeć sens. Jeżeli masz poczucie, że ciągle robisz coś nie tak, zapytaj, czy to naprawdę jest o tobie, czy raczej o braku kontaktu między wami. Bo bardzo często nie chodzi o drobiazgi. Chodzi o relację, która próbuje jeszcze się odezwać. Na koniec zostawię jeszcze jedną rzecz. Jeżeli po tym odcinku czujesz, że coś w twojej relacji wymaga uważności, ale nie chcesz robić gwałtownych ruchów ani wszystkiego naprawiać naraz, w opisie filmu znajdziesz bezpłatną, prostą ściągę na 7 dni. To nie jest plan naprawczy ani lista zadań do odhaczenia. To 7 małych kroków, które pomagają zatrzymać się, uporządkować swoje reakcje i zacząć odbudowywać kontakt w sposób spokojny i dojrzały. Bez nacisku. Bez manipulacji. Bez gierek. Tylko codzienna obecność, jasność i konsekwencja. Jeżeli relacje da się jeszcze naprawić, to właśnie od takich małych, codziennych decyzji wszystko się zaczyna. Link do bezpłatnej ściągi znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostań tu na dłużej i zasubskrybuj ten kanał. Nie po to, żeby motywować się do zmiany, ale po to, żeby regularnie wracać do spokoju, odpowiedzialności, uczciwego spojrzenia na relacje. Kolejne odcinki będą pogłębiać te tematy, bez uproszczeń i bez udawania, że wszystko da się naprawić jednym ruchem.